Drodzy bracia i siostry, Ewangelia w tej niedzieli niemalże w pełni przyświęcone Janowi czy nazywając go głosem wołającego u pusteli. To, oczywiście, na starozawitne proroctwo Isai. Євангеліст Лука, якого фрагмент Євангелія ми почули, представляючи Йоанна Хрестителя саме в такому світлі, хоче підкреслити, що його діяльність є виконанням пророчого провіщення з перед віків. Ізая, адже звертався до свого народу z posłaniem, z radistnym posłaniem, w jakomu objawiał, że period, czas niewoli nie zabarom nie zakończy się. I naród zmoże powrócić do swojej ziemi, na swoją Batkiewszczynę. Podróżując jak kołys, e, rano, naród wyszedł z Egepetu, przez pusteliu jaka za Boha, Bocha Boga stanie dla przechodów. To był dla Izraela przełomny, duży ważny moment w jego historii i jednocześnie początek nowej ery spasienia. Wsi cztery ewangelisty posyłają się na dawne proroctwo Isai, mówiące Joana Chrestytela, Same win je nowym chobosom Bocha, jaki klicze w pusteli swój naród, wzywający tych ludzi do pokajania, do wyprawlenia krzywych szlaków, by poczuły robić pramy ścieżki Jocho. Tymi ścieżkami w biblijnej tradycji je Przede wszystkim zapowiedzi, Boża nauka, wczenia i wszystko, też co robić Jezus Chrystus. Możemy z ścieżką życia jest życia naszego Spasytela. Prydzielimo troszki naszej uwagi postaci Joana Chrystytela. Dzisiaj namachajuce się rozmierkuwaty, co ważne on ma nam to dziś powiedzieć. jak my to dobre dobrze znamy, Słowo Boże nie tylko e, jakaś schadka dawnych podii, nie tylko opowiada o tym, co stało się. Słowo Boże jest żywym i djewym, a Duch Święty wspomóżny nas prywesty do Jego przyjęcia, do Jego rozumienia do tego, żeby słowo Boże stało się częścinością naszego życia, nasząj dorochou życia. Jana Chrestytel nazwany prorokom ze wszystnichu, tak pro niego choworyć ocho babcu Zacharii, a same Isus Chrystos skaże że jest z proroków, nawet Bilszy niż Izaja, inni wielcy proroki Staroho To mu samym Joannem Chrystytem, kiedy patrzymy na jego życie, kiedy poznajemy jego życie ze storinok Świętego Ewangelia, daje nam tę możliwość lepiej zrozumieć, e, kim jest prorok. co ten dar proroctwa e, jest e, cały czas w obecności, u Cerkwi Chrystowej. Po pierwsze, Johannes Chrystytel, jak, jak i izraelski proroki, wystupał proti ta chmurzeń i socjalnej niesprawiedliwości. Czytajemy w Ewangelii, że ludzie pytały Jocho przychodzili na nad Riczku Jordan i pytały Jego, co nam robić. Oto takie pytanie, jakie my czasem stawiają mu i u naszą życi. Może na modlitwie pytają mu, co z czego mnie robicie? ze swoim życiem, ze swoimi problemami, z jakimiś sytuacjami, w jakich ja je... I tak ludzie przychodzili do Jana Chrystusa i pytają, skaż nam, z czego mamy robić. Czytają mu w Ewangelii, z on odpowiadał im. Kto ma dwie odeży, niechaj dasz to, co nie ma a kto ma harcz, Iżu niechaj tak samo zrobić. Tym, kto zbierał podatki betiaram, winchoworył, niczego większe ponad te, co wam przyznaczeno, nie róbć. Wykonuj te sprawiedliwo swoje zawdania, możemy tak skazać wojskowym, schylnym do nasylstwa win zauważał nikomu krzywdy nie czynić fałszywo nie i e się ja waszoju płatneju bądźcie czesnymi, bądźcie sprawiedliwymi Oś możemy skazać że co Chrystytel Chrztytel nic nie mówi. Win nagaduje wszystkim, kto do niego przychodził, ośce prosti fundamentalni, osnovni prawa życia. Bądź sprawiedliwy, bądź czesny, bądź dobry, bądź bądź odpowiedzialny. Czynne jest tak, drodzy bracia i siostry, że my czasem pytamy Госпоdy, co robiły. Jakby my że i to nas odnoszą się te proste zwyczajni, osnowni prawa życia. Odrzucenie wyrównywania pochorb, o jakie my tylko słyszeliśmy w Ewangelii, może ma te takie socjalne zastosowanie w naszym życiu. Możemy powiedzieć, że każdą niesprawiedliwość między bogatym ta biednym śledz usunuty, czy przynajmniej zmniejszyty krywy szlachy korupcji, ta szachrajstwa powinny być wyprawione. Widzimy, że Jan Chrystytel nie boi się, jasno mówić o te, co e, win baczyć. Nawet nie boi się powiedzieć i Rodowi. każe mu, nie można tobi maty i rodjady, żonki brata Twojego Filipa. Win płacić życiem za to, co prosto każe prawdę. Win ludyna sumienia. Do czego ka każdy z nas popłyka, no i proce nam pokazuje Jan Chrystytel. My mamy prawo występanty proti niesprawiedliwości, tak krzywdy. My mamy obowiązek budować sprawiedliwy świat. Sprawiedliwy świat jaki jest dla nas, sprawiedliwy świat jaki jest u naszej rodzinie, u naszej wspólnoty, u naszej państwie, to wid od nas zależy. Możliwe, nie mamy, nikt to z nas nie ma wpływu na sprawiedliwość w Afryce, gdzieś daleko, ale my możemy być czesnymi i sprawiedliwy, sprawiedliwymi ludźmi u naszej rodzinie, tam, gdzie my je na robocie, tam, gdzie my mamy jakąś odpowiedzialność. My możemy dobre wykonać swoje obowiązki. Proce choworów nauczał Joann Chrystyter. My możemy pomagać tym, kto potrzebuje pomocy, podtrzymać swoim słowem, swojej miłością, swojej siłą, tych, kto biedny, kto sam nie ma siły, kto krzywdzony. Oczywiście, każdy z nas realizować będzie te zadania po swojemu, odpowiednio do swojego życiowego poklikania, ta tych darów i talentów, jakie każdy z nas wid Boga otrzyma. I zacemy to my kogoś będziemy przed Bogiem. Bez sumnivno, na sudi Bóg zapyta każdego z nas, czy ty byłeś sprawiedliwą czy ty nie innych. jeszcze ty odpowiedzialny za innych, zajmujesz jakąś posadę, masz władzę to będziesz zwitować pro te, czy dysno ty dbał pro ludzi, czy był czesnym, czy był prawy, prawym. Pamiętaj moja mama czasem do mnie mówi, jak my baczemy się w Polsce, słuchaj ty dużo otrzymał od Hospodya, ale pamiętaj, z czego te będzie sędzić Hospodin. Te duże, mądre słowa mojej mamy. Ja je zapamiętałem. Oczywiście, ja wdzięczny Hospodinowi za wszystkie dary, jakie mi On obdarował. Ale każdy dar zawdania zawdania zadania służyć Bogu ja przekonany, że każdy z nas, każdy z was może powiedzieć, że ja bogato otrzymałem od Gospoda, może jeszcze nie baczę tych darów, ale warto zadumieć się, jak ja zwituję Gospodowi za też, co ja mam. Czy ci dary Boży, zdrowia, siły, talenty, pracowitość, mądrość, chrosi, majetok, czy to służyć u mojemu życiu, lisha mnie czy innym ludziom. Jan Chrystus dzisiaj przypomina nam pro proste prawa życia. Bądź dobry, bądź sprawiedliwy, bądź odpowiedzialny. Warto i ty za jego słowo. Warto poczuć te słowo i warto І це слово у своє життя. Амінь.